Nikt nie czeka na wiosnę bardziej niż Kanadyjczycy. Gdy przychodzi marzec, choćby w asyście śnieżycy i mrozu, to i tak wiadomo, że dni zimy są już policzone. Ale to, co przez kilka miesięcy spadało z nieba i leżało skute lodem, musi teraz gdzieś się podziać. W połowie marca zaczyna się zatem jeden z najmniej ciekawych okresów w Quebecu, który nazwę okresem roztopów i kurzych gniazd. Zanim przystąpię do sedna sprawy, chciałabym zwrócić uwagę na pewien fakt. Za każdym razem, gdy mówię o porach roku i pogodzie, to mam na myśli warunki na wschodnim wybrzeżu Kanady, a konkretnie w prowincji Quebec, gdzie zima nie ma nic wspólnego z zimą na drugim końcu kraju. Odległość między miastem Quebec w prowincji Quebec a Vancouver w prowincji Kolumbia Brytyjska jest zbliżona do odległości między Moskwą a Lizboną, a tu już nikt nie ma wątpliwości, że zima w Moskwie różni się bardzo od zimy na portugalskiej Rivierze. Co zatem ukazuje się oczom Québécois, gdy po długich miesiącach srogiej zimy stopi się śnieg? Ale uwaga! Celem dzisiejszego odcinka nie jest krytyka dróg w Quebecu. Drogi mają być tylko kontekstem dla kreatywności mieszkańców tego regionu. No bo czy nie sądzicie, że nazywanie dziur w drogach kurzymi gniazdami jest ciekawym skojarzeniem? Nawet jeśli niektóre z gniazd mogłyby pomieścić nie tylko kurę, ale i strusia z młodymi. Powiedzenie nid de poule pochodzi z czasów, gdy w prowincji nie było jeszcze asfaltowych nawierzchni. W polnych drogach robiły się dziury, a w nich kury znosiły jajka. I tak już zostało. Dlatego zamiast skupiać się na wadach quebecowych dróg, zwróćmy raczej uwagę na następujące punkty.
Łączna powierzchnia prowincji Quebec wynosi jeden przecinek siedem miliona kilometrów kwadratowych, czyli tyle co prawie pięć i pół raza powierzchnia Polski. Mieszka tu niespełna osiem i pół miliona ludzi, drogi utrzymywane są z podatków, a trzaskający mróz, tony soli na asfalcie, wielokrotnie zamarzająca i odmarzająca nawierzchnia robią swoje przez pięć miesięcy w roku. No i w końcu budżet na samo odśnieżanie ulic w jednym przykładowym mieście Montrealu wyniósł w tym roku sto siedemdziesiąt milionów dolarów kanadyjskich. To jak wyglądałyby drogi, gdyby nie było takiej zimy? Drugim nierozerwalnym elementem marcowego krajobrazu Quebecu są zaspy śnieżne. I nie chodzi mi o zaspy, które tworzą się podczas śnieżycy, ale o te, co zalegają miesiącami na parkingach. Budżet każdego szanującego się sklepu musi zawierać pozycję koszty odśnieżania parkingu. W przeciwnym razie mało kto przybyłby na zakupy. Zimą, za każdym razem, gdy spadnie śnieg, spycha się go w jakiś kąt parkingu i tak powstają najpierw śnieżne zaspy, a potem nawet i góry. Dopóki pada śnieg, góry są białe, ale w marcu przybierają one prawdziwie górskie barwy. Oto kilka przykładów.